I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in.
Kolejny odcinek betowania z Wronkiem, odcinek numer dziewięć, betowanie z Wronkiem ez skins ez life. Zapraszam do krótkiej mojej analizy, mam nadzieję, że Wam pomogę i ładnie wszystko wpadnie. Powiem tak, najlepszego betera poznaje się po tym, jak stawia low bety i typuje mecze pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Nie jest sztuką wytypować mecz typowo dziewięćdziesiąt procent do dziesięciu i obstawić na niego fulla. Wczoraj prawie się udało, Overgaming wszedł z publiki, no ale niestety zatopiłem znów sto pięćdziesiąt euro na G P, przegrali z dziewczynami GamePub, ostatnia mapa szesnaście czternaście, Michaela jeden na trzy, no na trzech ugrała po prostu. Rundę przystanie czternaście czternaście na D dwa i G P utopiło. Dzisiaj mamy typowo dwa mecze pięćdziesiąt pięćdziesiąt, Orbit, L C i S K Penta. Jak go wytypuję, to zaczynamy. Pierwszy mecz, London Conspiracy powraca z nową dywizją C S G O. Nie grali jeszcze w tym składzie oficjalnych meczów, ale ma drużyna potencjał. Czterech Nogre-, Norwegów i Slab, który grał w Team Acer. Bardzo dobra drużyna. Moim zdaniem tak, tacy gracze jak Mystic to jest przyszłość C S A norweskiego. Skark już grał w starym L C, Mac, Ensa też znani gracze. Natomiast to już jest ex-Orbit, y, Orbit no, po prostu za słabi byli. Y, Dwóch Belgów, trzech Holendrów, żeby Orbit ich wspierało. Nie mieli żadnych wyników. Podobno mają jakiś tam menadżer napisał, że mają jakieś tam oferty, ale moim zdaniem ten mecz dzisiaj przegrają, chociaż jest to B O jeden, mecz ryzykowny. Ja typuję dzisiaj i daję pięćdziesiąt pięć procent szans na L C. Kick, Hungary, GamePub, no to jest jedyna opcja, żeby postawić tutaj na Kick. Procent jest niekorzystny, ale co mam powiedzieć. GamePub wczoraj przegrali z dziewczynami, dzisiaj mają wygrać. No, jeśli przegrali specjalnie, mog-, mogą dzisiaj Kick ograć, ale te procenty mnie nie kuszą, żeby stawiać na ten mecz. Chyba sobie odpuszczę, bo GamePub jest tak mało, mało pewną drużyną. Jeszcze jest to B O jeden, ale moim zdaniem ostatnia jedna zmiana w Kick nastąpiła. Wszedł Trimatter. No czy to jest dla nich lepiej? Moim zdaniem te rotacje niczym dobrym nie służą. Kick słabo wczoraj zagrał, przegrał z Torpedo jeden dwa. Ale moim zdaniem dzisiaj ten mecz powinni wygrać. Zobaczymy. Zobaczymy, co dzisiaj chłopcy pokażą, które dziewczyny ich pobiły. Teraz nie powinni się już pokazywać, no ale zobaczymy. No właśnie Games for You dziewczyny później zagrają ze zwycięzcą. Podejrzewam, że Kick tutaj ugra to spotkanie i później Kick ugra też z nimi. Ale pięćdziesiąt pięć procent. Dobry Gaming Liza, no tutaj moim zdaniem nie ma innej opcji, żeby Dobry Gaming tego meczu nie wygrał. Jest lepszą drużyną, Reason moim zdaniem nie ma żadnych szans. Reason to jest line-up teraz brytyjski Depp, Karma, Johnny, Surreal, Fisher. Moim zdaniem ten line-up nie ma żadnych szans, chociaż jest to B O jeden i znów hitbox. Wiadomo.
S K Penta, to jest drugi mecz pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Najlepszego właśnie betera poznacie, jak wam wytypuję ten mecz. Pewnie dużo będzie szło tutaj na Pentę. Chociaż procent czterdzieści dziewięć, moim zdaniem trochę procent. No teraz dobre procenty są. Myślałem, że ludzie znów zobaczą na H L T V ostatnie wyniki, że Penta wygrywała wszystko. Nawet szesnaście jeden dwudziestego czwartego czerwca tego roku wygrali. Oczywiście grał tu jeszcze Tenski, który jest teraz zastąpiony przez Kadiana. No ale moim zdaniem dzisiaj będzie Niko grał za Flisa i S K pokaże swoją najlepszą grę. Mogą Pentę ograć i bym kierował w stronę ich tego beta. Chociaż jest to bardzo ważny mecz, zwycięzca zakwalifikuje się do Dreamhacka w Londynie i ten mecz jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt typowy. Mój typ to S K Gaming. Gdyby coś się zmieniło, jeszcze się zastanowię na ten mecz, to podam swojego beta, na pewno coś na ten mecz postawię, jakiś mały becik. Torpedo tutaj kompletnie nie opłaca się na ten mecz stawiać, osiemdziesiąt dziewięć procent mają jedną mapę przewagi i powinni ten mecz oczywiście wygrać. Wczoraj to pokazali, że są najlepszą z tych czterech drużyn, która bierze w Dignicie, w Dignicie udział. No moim zdaniem Torpedo ten finał powinno ugrać. Jedna mapa wystarczy i to powinno być ugrane. No ale osiemdziesiąt dziewięć procent w ogóle ten mecz sobie pomijam i nie stawiam tego meczu. No i dzięki za oglądanie. Kolejny odcinek przed kolonią albo jutro zobaczymy. Ale mam nadzieję, chcę nagrać dla Was większy odcinek S jeden na kolonii i tam mi trochę potłumaczyć, jak betować, żeby dobrze zabetować, żeby trochę się dorobić, żeby trafić te mecze lanowe, choć wiadomo, rok temu wiedzieliśmy, kto wyjdzie z grupy, dzisiaj jest to mało pewne, jest tak wyrównany poziom, że najlepsze szesnaście drużyn, które jest w kolonii, może wszystko się wydarzyć. Do zobaczenia, zostawcie łapki w górę.